Witam, pora na filmik z obróbki. Zaczynamy od krótkiego omówienia zdjęć. Nie pamiętam tych kwiatów, nie wiem, gdzie to było wyłowione, ale wiem, że strasznie komórka je przeastrza. Czy to tak? Prze-, przeostrzone są ewidentnie. Widać, jak tu wszystko się robi takie, takie aż rażące, takie poszarpane. Ale to jest problem telefonów komórkowych. One, te zdjęcia fajnie wyglądają, jak się je widzi na ekranie telefonu, na malutkim. Jak, jak to powiększymy albo na czym innym zobaczymy, to już jest problem. No jest ostro, kompozycyjnie jest w miarę, chociaż troszkę chaosu tutaj, trzeba będzie coś tutaj z tym zrobić. Tu już jeśli chodzi o... Ale też te dziwnie to wygląda. Gdzieś nam uciekły szczegóły. Nie wiem, na ile się uda coś tutaj z tego zrobić. Coś się działo z tym zdjęciem, nie mam pojęcia co. Hmm. Ciekawe, czy to nie jest ten H D R włączony, bo, bo to tak właśnie coś się coś on nie, zamieszał z tymi zdjęciami ten telefon. Bo tak, kompozycyjnie jest całkiem fajnie. Mamy jasną sytuację, mamy, nie ma za wiele zbędnych elementów, to znaczy samych kwiatów jest dużo, ale to tak się zlewa w jedną masę i postacie, które się, które gdzieś w tym są umieszczone. Jest całkiem przyzwoicie. Tutaj to samo jest z, z zdjęciem. Tu też mamy jasną, klarowną sytuację i kompozycyjnie jest naprawdę dobrze. Technicznie jest troszkę, ale to coś, coś jest nie tak z tym aparatem. Zobaczymy, co, co dalej przy tych wybranych. Tutaj już tak jest jakby lepiej. Nadal widać te przeostrzenie, ale, ale już nie tak. I tak przy oddaleniu wychodzi nam naprawdę, kolorki są ładne, dość doświetlone, wszystko jest fajnie i kompozycja jest prosta. Tutaj to jedno krzesło, tego jednego krzesła się pozbędziemy. To jest świetne. I tutaj i technicznie, i, i stylistycznie. To jest też takie wyłowione, takie nietypowe. Naprawdę te pęknięcia rewelacyjnie to wygląda. Jeszcze tak w dal uciekają, uciekają. Przechodzą z, z bliska, z takich pojedynczych, grubych, wielkich tych, w oddali. Nagle widać coraz więcej, coraz więcej, coraz mniejszych. To znaczy one nie są wiele mniejsze, ale chodzi o to, że to tak w dal ucieka i, i tu ogrom widać, jak, jak świetnej jakości asfalt mamy w naszym kraju po prostu. To jest świetne.
Tutaj jest podobny problem jak przy tamtym. Gdzieś on coś zrobił z tym zdjęciem, bo ogólnie kompozycyjnie jest świetne, technicznie jest słabe. Nie wiem, co było włączone w aparacie, ale coś, coś poszło ewidentnie nie tak. A mamy fajną tą, mamy proste, proste kształty, kilka tylko elementów w zasadzie i przedzierającą się roślinkę przez to pęknięcie. No, wyszło naprawdę fajnie. Zobaczymy, ile się da wyciągnąć tego obróbką. O, tutaj. To bardziej wygląda jak mównica. Tylko przed, przed tymi kwiatami wychodzi na to. A to jest zegar. No też, też jest fajnie, kompozycyjnie jest, jest ciekawe. Szerokim kątem. Nie ma zbyt wiele rzeczy, nie ma chaosu, nie ma postaci zbędnych, które gdzieś tam nam robią tłok. Naprawdę jest fajnie. A tu jest jeszcze lepiej. No, z ostrością już jest elegancko. Płytka głębia. Chociaż nie wiem, czy to nie jest... Nie, chociaż to nie jest efekt sprzętowy chyba. Jest po prostu w miarę blisko zrobione. O, blisko ona pisze zero przecinek trzydzieści pięć milimetrów jest zero. Nie, coś nie tak mu wy, wychodzi z tych obliczeń. Ale zdjęcie jest naprawdę fajne. Ja nie zauważyłem w ogóle tego zegara. Jest naprawdę ciekawe. A tu mamy zieleń, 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 jeszcze raz zieleń. Też jest coś z ostrością. Ale tak jest naprawdę ten. No to chyba jest ten H D R, bo widzę, że bardzo dobrze sobie poradził z rozpiętością, z jasnymi, bardzo jasnym niebem i z cieniami tutaj. I technicznie tak z daleka wygląda świetnie. Gorzej jak przybliżymy. Spróbujemy coś z tego zgubić i poprawić. Kolorki ładne, yy, fajne tutaj fale z tych, z tych wszystkich gałęzi, przeróżne po prostu yy, formy, przeróżne faktury. Tu mamy wiszące, tu mamy takie... Yy, przeskoczymy tu. Tu mamy wiszące, takie ewidentnie w dół, tu takie, co po prostu próbują iść do góry, ale ostatecznie opadają na dół. Tu takie sterczące do góry, tu kwiatów trochę, tutaj jasne, tu ciemne. No jest multum przeróżnych roślin, to wszystko zmieszczone na jednej fotografii. Przejścia takie z różnej faktury, naprawdę fajne. To będziemy musieli sobie z tym poradzić jakoś technicznie. O, tu już z jakością nie ma problemów. Też bardzo ciekawe, bardzo fajnie to wygląda. Zobaczymy, jak wyjdzie po obróbce, na pewno troszkę przytniemy, ale na, naprawdę niezłe. O, do takich zbliżeń telefon się naprawdę nadaje dużo lepiej niż lustrzanka. Widać, jak blisko jest przystawiony, jak szczegółowo widzimy te wszelkie drobiazgi. E, tutaj ta, ciekawie, że mamy dwa kolory przy tych, przy tych owocach. Czy to są szyszki jakieś? A cholera wie, tyle tych roślin nas wozili z zagranicy, że ciężko powiedzieć, ale fajnie, że, że mamy dwie, dwa kolory, że tutaj uschnięte i nie i żywe. Jest bolid.
Ostrość jest. Jakościowo jest naprawdę niezłe. Główny motyw na tym spękanym asfalcie widać amortyzatory mają, robot, mają tutaj do roboty sporo na, na tym asfalcie, na tych dziurach. Nawet tu mamy amortyzator. Kompozycyjnie jest naprawdę świetnie, technicznie, technicznie też. Tu mam nadzieję, że no jest. I tak powinno to wyglądać. Jest ostrość. Naprawdę jest ostro, jest duża głębia ostrości. Mamy zamrożoną akcję tutaj. Zamrożony ruch i niebo ładne. To też jest świetne. To też wyszło świetnie. Tutaj nieco bliżej. Sam nie wiem, który bym wybrał. Tutaj niby jest bardziej skupiona uwaga. Ale z kolei tutaj mamy fajnie, fajnie tak to wejście do tej fontanny. Zobaczymy, co to wyjdzie w obróbce, bo tutaj bym przyciął tą prawy róg tego, tego zielonego trochę, żeby, żeby było widać tylko samą fontannę. Ciężki wybór. O, ciekawe niebo. Troszkę budynków pokazane. No, naprawdę sobie poradził tutaj telefon świetnie. Jest trochę więcej światła, to wychodzi nieźle. No i dół trochę do rozjaśnienia, ale tu miejsce, gdzie słońce nie jest mocno prześwietlone. Naprawdę jest fajnie. A tu jest jeszcze lepiej. Dlaczego? Dlatego, że mamy jakiś element na pierwszym planie, który jeszcze podkreśla, podkreśla. Po prostu daje nam, mm, sprawia, że to zdjęcie jest bardziej wielowymiarowe. O, wystarczy popatrzeć. Tylko przydałoby się jeszcze szerzej, ale no, w sumie czasami warto próbować się odsuwać bardziej. Pompa. To znaczy, to pompa to kiedyś była, teraz to kran. Całkiem fajny ten, fajnie ta kostka wygląda ułożona dookoła w kółku. Naprawdę fajne, przyzwoite ujęcie. To jest rewelacyjne. I w sumie nie zwróciłem na to uwagi. Przypuszczam, że nikt nie zwrócił uwagi. Ciekawy, ciekawe zestawienie. Kostka, te wzory z kostki i wzór utworzony ręką człowieka plus ten, na który jest nałożony wzór utworzony ręką natury, czyli te, przyschnie, te suche liście wierzbowe. Dopiero teraz w sumie się zorientowałem, że to już zaraz będzie tego więcej. Tak jakby powoli do mnie dociera, że, że ta jesień już nadchodzi nieubłaganie. Tutaj jest podobnie, tylko troszkę ciaśniej. Sam nie wiem, który, którym wybrał. Chyba to.
Hmm, tutaj mamy kwiaty, kwiaty, jeszcze raz kwiaty. Telefon to duża głębia ostrości. Widać, że te pierwsze, które są bardzo blisko, są ostre. I te, co są dużo, dużo dalej, też są ostre. Fale z tych, takie pasy, też całkiem przyzwoite. O, a to już zbliżenie. Technicznie dobre, trochę centralnie kadrowane, ale myślę, że w takiej sytuacji to mocno nie przeszkadza. Też coś ciekawego z tego zrobimy. Tu jest również podobnie. Ten dolny kwiatek nam niepotrzebnie rozprasza uwagę, dlatego że on jest za ostry. Te fajnie wszystkie uciekają w ten, są coraz bardziej rozmyte, a ten tak wciśnięty pod spód, tak przykuwa uwagę niepotrzebnie. O, tu technicznie jest nieźle, kompozycyjnie może troszkę za dużo tego dołu. Jednak te parasolki tutaj są najważniejsze i warto było zacząć robić zdjęcie odtąd, a skończyć tak kawałek wyżej. Te parę, parę parasolek dodatkowych. A tu mamy strasznie dużo tej tego dołu. W sumie ten chodnik wygląda nieźle, to nie, nie jest takie złe. Ja mówię tylko jak ja to widzę, ale to nie zmienia faktu, że no, jak jest tak, to trzeba będzie coś z tego zrobić. Zobaczymy. Tutaj y, sytuację ratują te, te wszelkie tutaj mm, płyty, kostki, no bo one nam fajne linie rysują. Tutaj mamy tak, tutaj prostą z tego, prostą z tego, prostą z tego, a tutaj znowu mamy ułożone rządkiem większe płyty. To jest ciekawie, naprawdę ten chodnik wygląda ciekawie. Tutaj z kolei mamy... O, i znowu jest ta sama sytuacja, takie przeostrzenie, tak jakby było mniejsze zdjęcie, a potem na siłę powiększone i, i, i wyostrzone. Nie wiem, co ten telefon tu zrobił, co to był za tryb, ale sam kadr jest ciekawy, wierzba i tutaj na pierwszym planie gałęzie dębu chyba. Dobrze mówię, dębu, zaraz się przyjrzymy, dębu, które sięgają gdzieś w jej stronę, jeszcze takie powykręcane. Ciekawe, ciekawie wygląda. No i ta poczta wasza. Też fajny budynek, troszkę z innej strony sfotografowany, ale to, co rzuca się w oczy, to szokuje ilość tabliczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Kurde, z tych wszystkich znaczków, napisów na takim starym, taki stary, ładny budynek, a tak go obkleili, normalnie jak choinkę. Fajnie to wygląda. Pocztex, bank pocztowy, urząd pocztowy, kantor, kantor i znowu ten, i skrzynka, a tutaj już w ogóle następne. Wygląda jak, jak auta jeżdżą po, po jakichś rajdach i mają nalepki ze wszystkich, na których byli. To, to tak samo jest to oblepione. Ale zdjęcie jest naprawdę ciekawe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także dziękuję i zapraszam do dalszej części.